Cześć moi fani, słuchajcie, no dzisiaj taki filmik, powiem krótko o dziewczynach. Kiedyś już nagrywałem o dziewczynach, tak i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Ale przede wszystkim apel do dziewczyn. Dziewczyny, nie róbcie z facetów jaj, nie naśmiewajcie się i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie być z nim, to powiedzcie, że chcecie być z nim i tak dalej. I bądźcie razem, a nie, że tydzień, dwa tygodnie, miesiąc jesteście z nim, a później uciekacie, nie wiem, do Honolulu, czy na Kubę, czy do yy, Meksyku, bo to nie ma sensu. Jeżeli chcecie wyjechać, proszę bardzo, wyjeżdżajcie, ale już nie poznawajcie nikogo. Następna e, sprawa, właśnie o tym chciałem wam powiedzieć, proszę państwa. Nie wiem, jak to jest, ale uważam, proszę państwa, że to jest yy, chamstwo. Może nie chamstwo, ale takie niewielkie wykroczenie. Dlaczego facet ma być yy, tak zwanym walczyć o kobietę? Przecież jest równouprawnienie. Niech kobieta zawalczy teraz o faceta. No tak czy nie tak? Chyba się ze mną zgadzacie. Skoro, skoro jest równouprawnienie, to niech teraz kobiety walczą o, o mężczyzn. A mężczyźni niech się zachowują tak jak kiedyś kobiety. Wiem, znam wiele, wiele przypadków z opowieści i tak dalej, i tak dalej. Jak to wygląda. Wiem, że wy przeżywacie również trudne okresy. Wiem, że przeżywacie y, swoje bolączki, ale wiecie, trzeba być człowiekiem. Nie można traktować drugiego człowieka jak, nie wiem, jak szmatę. Wiem, mężczyźni też nie, nie zaraz, zaraz powiecie, ale tak, a mężczyźni są lepsi? Nie, ja nie mówię, że są święci, bo też są ró, różni mężczyźni. I ten. I też się ich to tyczy. Ja nie, ja nie mówię, nie wsadzam wszystkich kobiet, bo to zaraz będzie, a bo ty, panie Jacku, bo ty wsadziłeś wszystkie kobiety. Ja nie wsadzam wszystkich kobiet do jednego worka, od razu mówię. Są różne kobiety.
Yy, jak do tej pory wiele złego usłyszałem około o kobietach, że wyjeżdżają, że zostawiają faceta, że tam za granicą se znajdują innego. Ja tego nie rozumiem. Proszę Państwa, jak innego? Jak innego? A w czym on jest lepszy niż ten w Polsce? Przecież faceci są tacy sami. No, chyba że tamten ma więcej kasy. Że tobie zależy, dziewczyno, żeby ci dawał na pedikir, manikir i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy okej, to się z, z tobą zgodzę. Ale co to za życie takie? Facet ma wszystko robić, a, a wy, wy co? Jakiś podział obowiązków musi być. Dlaczego o tym mówię? Bo jest wiele rozwodów. Wiele y, komplikacji związanych y, ze sprawą rozwodów, ze sprawą y, tych, no, nieporozumień i tak dalej, i tak dalej. Każdy człowiek jest inny. Musicie to też wiedzieć, że każdy człowiek jest inny i nie, y, nie pozostaje wam nic innego, tylko musicie go zrozumieć. Bo jeżeli nie zrozumiecie drugiego człowieka, nie pokochacie taki, jaki on jest, to raczej ze związku nic z tego nie wyjdzie. Dlaczego? Będą kłótnie, będzie szarpanina, facet was uderzy, o Jezus Maria, mamo, on mnie uderzył i tak dalej, i tak dalej. A później będzie tak, rozwód. Z czyjej winy? Z faceta, bo sędzina będzie za kobietą. Alimenty? Niech facet płaci. Po, po co ja mam płacić? Dlaczego ja mam płacić? Niech facet płaci. Jak głupi, to niech płaci. A kto chodzi w krótkich majtkach? Kto chodzi po domu w krótkiej spódniczki?
Wy, kobiety, oczekujecie tak, aha. Ja będę tylko kawę pić, malować pazurki i się tylko przyglądać, jaka jestem piękna, ładna. Księżniczka z Bożej łaski. Uważajcie, bo to kiedyś się wam echem odbije. Ja wam to mówię. Już nie jedna była taka w moim życiu, że też próbowała. Kiedyś chodziłem z taką Anią. Do tej pory narzeka. Sama mi to powiedziała. Jacek, ale jak byłam głupia. Ty byłeś sto razy lepszy niż tamten. I teraz co? Teraz ani alimentów, ani pieniędzy, ani pracy, niczego. Bo się nasłuchała frajera, jaki, jak o, to będzie dobrze. Trójka dzieci, nie mają za co, nie ma za co żyć, nie ma pracy. Za prąd, za gaz, za to wszystko trzeba płacić. Niestety. Nowy Jork. Kobieta poznała boksera. Urodziła mu trójkę dzieci, później lanie, dostawała lanie, tego, tego. I na tym się skończyło. Wreszcie doszło do śmierci, yy, udar mózgu i się, yy, się, i się skończyło jej boleści. Dzieci? Dzieci trafiły do domu dziecka, do rodzin zastępczych. Zamiast matka się opiekować dzieckiem, to trafiła do domu dziecka. Dzieci, bo ona już nie żyje. I taka jest prawda, proszę Państwa. Niestety.
Ostrzegam was. Nie róbcie takich numerów, bo to się źle dla was skończy. Ja wam to mówię i zobaczycie, przekonacie się, że życie nie jest takie łatwe. Macie dobrego faceta, to się trzymajcie dobrego faceta. Macie złego faceta, macie okazję odejść od niego, odejdźcie od niego. Nie szukać królewicza, kuźwa, w, na całym świecie, na białym koniu. Bo ja jestem króle, księżniczką i ja muszę żyć jak księżniczka. Życie na tym nie polega. Polega na tym, żeby każdy człowiek mógł pracować i się cieszyć ży życiem i nie tylko życiem. Wychowywać w, się w rodzinie. Spokojnej rodzinie, a nie uciekać się do jakichś systemów, że ja wyjeżdżam za granicę, zostawiam faceta, a później po, ty, po tygodniu czy po trzech tygodniach dzwonię, że ja już mam innego. Poznałem innego. A czemu on jest lepszy? A może jeszcze tamten będzie jeszcze gorszy niż ten, co w Polsce. Nie wiem, czy proszę Państwa oglądaliście. Za, Alger, za Algerczyka wy, wyszła za, za mąż, później musiała z dzieckiem uciekać do Polski. To była słynna sprawa. I wiele jest takich spraw. Proszę Państwa, wiele jest takich spraw. Za Araba też musiała uciekać. Yy, ten. Yy, za byle pstro ją uderzy. Tam jest inna kultura, w Polsce jest inna kultura i dziewczyny się nie nauczycie nigdy tamtej kultury. Może jedna, dwie na sto osób, może dziesięć osób, no dwadzieścia osób się nauczą tej ich kultury. Ale co, chce, chcecie być, aha, przynieś to mi, przynieś to mi, przynieś to mi, przynieś tamto mi, nakarm dziecko, to, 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 taka kelnerka. Jak chcecie być kelnerkami, proszę bardzo. My możemy to samo zrobić tutaj, w Polsce. Chcecie być kelnerkami? Proszę bardzo. Sprzątaj, gotuj, pierz, podaj buty, podaj kapcie, podaj piwo. Żadna z was się na to tutaj nie zgodzi, ale jak pojedziecie do Arabów, pojedziecie tam do Tunezji, to się wszystkie nagle zgadzacie. Także podkreślam jeszcze raz, że uważajcie, dziewczyny, macie dobrego faceta, to się trzymajcie, a nie uciekacie. Do Honolulu, do Meksyku, do Portugalii, czy gdzieś za granicę.
I ostrzegam was. Trafi wam się dobry facet, to się trzymajcie go. Nie nagrywam po to, żeby wam to, żeby wam to opowiadać, jak to było wtedy, jak to było wtedy, jak to było wtedy. Tylko nagrywam o, po to, żeby was ostrzec, że są różni ludzie, ale wy nie umiecie docenić dobrego człowieka. Przede wszystkim dobrego człowieka, a nie jakiegoś faszystę, który bije ko kobietę. Później dzwonicie do mamusi, bo on mnie bije, bo on mnie to, bo on mnie to. No. Dlatego mówię, no, no i na koniec, proszę Państwa, tak jak powiedziałem, lajki, subskrypcje i tak dalej, i dzwoneczki. Yy, no to i to by było no, chyba na, na to wszystko. Dobra, dzięki, do zobaczenia, hej. Jutro live o godzinie piętnastej, chyba że wyjdę, to wtedy będzie yy, w poniedziałek, między osiemnastą a dziewiętnastą.